Dzień dobry, czołgiści i czołgistki! Ja jestem Multi i dziś mam dla was bardzo niestandardową bitwę na czołgu, który niebawem zostanie wycofany z radzieckiego drzewka technologicznego. Jest to czołg średni dziesiątego poziomu T sześćdziesiąt dwa A. Pojazd, który jest typowym przykładem zaniedbania przez Wargaming. Od lat tak naprawdę jego parametry się nie zmieniają, wszystko jest tak, jakie było na początku, a gdyby delikatnie go poprawić, bo wyszło mnóstwo innych lepszych maszyn, to byłby bardzo przyjemny, bo dziś nawet można nim rozegrać kosmiczną bitwę. Bitwę na mapie na przykład Ensk w losowaniu z dziesiątkami, dziewiątkami i ósemkami. Tutaj mamy akurat trzy artylerie na mapie miejskiej, kurde, ci arciarze pewnie nazywają się pechowcami. No i zobaczymy, czy uda się upolować. Na razie zaczyna się wszystko dość dobrze, ponieważ wykrywamy E V A cztery dwa zero dwa na przejeździe i może zaraz upolujemy T dziewięć dwa. Czy będzie okazja strzelić? No nie wiem, chyba się zatrzymał tym babokiem. Bohater będzie od samego początku grał bardzo agresywnie i podkreślam, to jest tryb bitwa spotkaniowa, więc to głównie dlatego tak się uda. No i cóż, teraz pozwólcie, że powiem dwa słowa o tym czołgu, bo wielu pewnie nawet go dobrze nie kojarzy, więc powinniście wiedzieć, że kiedyś, no to był hicior. To jest tak jakby powiedzieć, że em, wchodzą czołgi, które są super szybkie, super często strzelają, do tego mają jeszcze prawie że nieprzebijalną wieżę. Kiedyś ten czołg naprawdę był hiciorem, ale wiecie jak to jest, gra się zmienia, wychodzą nowe czołgi, no i to co jest stare trzeba po prostu ym, no, zmodernizować, tak? Normalną rzeczą jest, że po jakimś czasie to co jest stare trzeba trochę udoskonalić i Wargaming właśnie tego pojazdu, proszę bardzo, wysadzenie arty, tego pojazdu nie zmieniał i wprowadził kilka nowych pojazdów, takich jak chociażby sto czterdzieści, która prawie pod każdym kątem, każdym, każdy parametr ma lepszy. Wprowadził dziewięćset siedem, czterysta trzydzieści już, nawet mówię jako późny czołg, bo on wyszedł w sumie niedawno. Wszystkie te czołgi były lepsze od T sześćdziesiąt dwa i po prostu no, wyszła dziwna sytuacja, że wiecie, czołg, który wyszedł jako pierwszy, no jest w sumie po prostu no niezmodernizowany. I gdyby tutaj na przykład dołożyć troszkę lepszą mobilność, albo sprawić, że będzie miał no naprawdę taką nietykalną wieżę, to byłaby bardzo, bardzo fajna alternatywa, no ale tak, no niestety czołg ten troszeczkę zaginął w boju. Ale to nie zmienia faktu, że grają nim jeszcze gracze. Ja pamiętam, że Decha nim swego czasu bardzo dużo grał. Ja też ostatnio wyjąłem go z garażu i pyknąłem fajną bitwę, bo się da, bo to wciąż jest fajna konstrukcja, która nie tylko zaoferuje wam dużo uszkodzenia minutę, ale także wciąż solidny pancerz wieży, wciąż niezła mobilność, ale już nie tak oszałamiającą jak kiedyś. No i oczywiście, moi drodzy, bardzo skuteczne działo, które Nie tylko dużo przebija, ale też trafia. Ja zawsze uważałem, że najgorzej to się strzela z tych takich klasycznych ruskich medów. dziewięćset siedem A T sześćdziesiąt dwa się strzela bajecznie, naprawdę. To działo zawsze mnie zaskaki-, mm, zaskakiwało skutecznością. No ale teraz parę rykoszetów się zdarzyło, bo tam bohater mierzył z auto-aima. Ja zawsze mówię, auto-aim to jest ostateczność. Jak masz wybór, używaj ręcznego celowania, bo gra to jednak jest gra, ona często coś tam się jakoś potknie, jakoś tam zawiesi, ten celownik na kimś, wiecie, zgubi, y, celowanie obiektu. Lepiej samemu namierzyć i mieć pewność, że to jest nasze ludzkie oko, nasza ludzka reakcja, która w tym wypadku wydaje się być, no lepsza, prawda? O, znowu auto-aiming. No właśnie, ten auto-aim, mówię, nie wiem czemu bohater go tak nadużywa, no ale może jest jego fanem, nie wiem, może mu tak wygodniej, może jadł w tym czasie coś. Cholera wie, cholera wie. Ja tam rozumiem. No i cóż, moi drodzy, pojechaliśmy bardzo w ogóle niestandardowo, tutaj uderzamy w sumie od tej alejki na linii jeden, to robimy damage, pięć fragów, ale bitwa wydaje się być przegrana. Bo co? Bo nasza drużyna wyparowała, a my mamy w sumie do pomocy tylko baboki. Dwa baboki, no i tego batchata. Zaczynają, moi drodzy, operację Eliminacja Luf. Bohater doskonale wie o tym, że jeżeli nie zmniejszy liczby pojazdów w drużynie przeciwnej, to nie ma szans, tego nie wygra. Także eliminuje S T jeden, teraz szuka przestrzału na I S A trzy dwa, no ale jego dobijanie to akurat proste nie będzie. Zobaczcie ten strzał w ruchu, piękny, naprawdę piękny. Chcę powiedzieć, że a to nie będzie proste, bo oni tutaj, kurde, akurat mają tego I S A trzy dwa na prawie full H P. Teraz udajemy się po Batchata, e, tfu, typa, z którym walczy Batchat i no też nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ten typ, no jeszcze H P ma sporo. Na szczęście go przebijamy, o teraz kalafiorek. Na typa ja zawsze bym powiedział y, hity, no jednak hity, o właśnie, bohater już zmienił amunicję i teraz tymi kumulami będzie chciał penetrować tego Japońca, ale na plecach pojawia się Leopard. Leopard, który bije za znacznie więcej niż my i do tego ma jeszcze więcej penetracji, no. Trafia nas za czterysta dwadzieścia sześć, ale my go trafiamy za trzysta sześćdziesiąt dwa, mamy go na hita. Czy zdąży w nas strzelić? Strzela w nas, moi drodzy, i tutaj dobijamy go, ale przy okazji tracimy prawie całe H P. Jesteśmy dla wszystkich czołgów na hita. Batchat walczy z tym typem. Widzimy, że nie wychodzi mu ta wymiana na, na dobre. Jest już na ogrysku, typa nie przebija. No i pytanie, czy uda się go uratować? Zobaczcie, mierzymy i przebijamy typa w wieżę. Nawet bez golda. Batchat chyba przodował, mamy go na hita. Typ na hita i dobijamy go, ale zbliża się dziewięćset siedem. Batchat tam chowa się za wrakiem. My tutaj próbujemy od lewej strony budynku zaatakować tego ruskiego meda. Strzelamy przez Wagony? Nie. dziewięćset siedem strzelił, ale ładuje pięć sekund i... O, ładny strzał, ładny. On strzela przez murek? Nie, nie strzela. I jeszcze zbliża się I S dwa dwa. No moi drodzy, tutaj troszeczkę bym się bał wychylać na dziewięćset siedem. Zobaczymy, czy to jest mądre. Bohater korzysta z faktu, że yy, ma po swojej prawej stronie murek, prawda? I liczy, że ten yy, dziewięćset siedem ma pewnie kumulę, a wiecie, że pocisk kumulacyjny przez murek nie strzeli, nie przeleci. Zatrzyma się na murku. Uwaga, atakujemy dziewięćset siedem. Widzimy, że tutaj dziewięćset siedem rzuca się po naszego Batchata. Mamy piękne bicie na bok. Odbija się od naszego boku dziewięćset siedem i teraz czy uda się go dobić? Batchat? Czy dziewięćset siedem Batchat? Czy dziewięćset siedem Batchat? Batchat? Ratujemy sojusznika, ale z drugiej strony I S dwa dwa dobija nam magazynkę. Jesteśmy sami na dwóch i co gorsza, cały czas leci presja kapa. Cały czas leci presja bazy, ponieważ I S trzy dwa przejmuje. I S trzy dwa ją przejmuje, ten dziewiąty poziom. Ósmy tier nas odcina, a dziewiąty kapuje. Teraz widzimy, że I S dwa dwa chyba oddał pozycję. Zobaczcie, wycofał się tym I S dwa dwa. Pewnie będą chcieli kapować we dwójkę. Nie, jednak nie, bo mamy żarówkę. Ups. Bohater robi side scrapa, <laughs> ale wiecie o tym, że side scrap to też jest spore ryzyko. Nie ma tego I S dwa dwa. Nie mam pojęcia, gdzie on jest, ale dzieje się, moi drodzy, rzecz piękna. Korzystamy teraz z tych tutaj luk w wagonach i będziemy mieli pozycję na wieżę, aby zbić kapa. Zobaczcie, I S trzy dwa, widzimy dolną płytę, rykoszet od dolnej płyty, z prawej I S dwa dwa. Jesteśmy w ogniu krzyżowym, ale mamy dobrą pozycję, przebijamy dziewiąty poziom i kupujemy sobie czas. osiemdziesiąt sześć punktów zbicia kapa. Teraz strzelamy między tutaj wagonami, piękne trafienie. I I S dwa dwa wyjeżdża na jolo. Dobijamy go. Co on odwali tutaj? Nie mam pojęcia, ale chyba troszeczkę za dużo Red Bulli, kolego. Za dużo Red Bulli. Teraz, moi drodzy, zobaczcie, I S trzy dwa przebity w górną płytę. Z Golda będzie wchodziło aż miło. Teraz kolejny piękny strzał. Fakt, że jesteśmy tacy mali, sprawia, że widać tam tylko wieżę i pompujemy ten dziewiąty tier. Teraz dobijamy go. Wpada jedenaste zniszczenie i robimy około siedem tysięcy uszkodzeń. Piękna bitwa, piękne zakończenie, super taktyka, aby tutaj właśnie za właśnie torami, za wagonami strzelać. Zobaczcie, jak to wygląda. Widać, że rywal widzi tylko w sumie wieżyczkę naszego pojazdu. Jesteśmy bardzo małym czołgiem i w związku z tym, no, był bez szans. Wiadomo, bok wieży by przebił, ale było nam widać tylko jej front. Gratulacje dla bohatera, mam nadzieję, że bitwa wam się spodobała i pokazała, że nawet takim starszym czołgiem można swoje zrobić. No i cóż, jeżeli ktoś chce go mieć przed zmianami, bo potem będzie pewnie na czarnym rynku za fortunę albo jeszcze będzie jakąś nagrodą, to radzę go wbić teraz, a nie później. Szczególnie, że stopień cztery wbija się go bardzo przyjemnie. Tyle ode mnie, moi drodzy. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, piąteczka, cześć!